Tej nocy Marcel nie mógł zmrużyć oka. Cały czas martwił się o swojego przyjaciela pluszowego misia, który bał się każdego szelestu oraz każdego cienia, który tylko pojawił się w pokoju. Wiatr nieprzyjemnie świszczał, a księżyc rzucał światło na pustą ścianę, tym samym tworząc ogromny cień. Chłopiec i jego miś mieli wrażenie, że ktoś jest w tym cieniu. Zauważyli patyczkowate ręce, długie nogi i szyderczy uśmiech potwora. Szybko zasłonili się grubą kołdrą i patrzyli na siebie. Gdy trochę uspokoił im się oddech, miś postanowił sprawdzić, czy są już bezpieczni. Najpierw z pościeli wynurzył uszy. Potem podniósł się wyżej i wyżej i wyżej, aż wreszcie spojrzał na ścianę. Zobaczył, że potwór nadal tam jest i patrzy. W mgnieniu oka schował się znów pod kołderką. Mamo, w moim pokoju ktoś jest! Krzyknął Marcel. Mama Marcela szybko zerwała się z łóżka, jeszcze tylko chwyciła lampkę i pobiegła do pokoju synka. Ha, ha, ha! Zaśmiał się Marcel. Mamo, po co ci ta lampka? Synku, wzięłam ją, aby było ci raźniej. Eee, gdzie się podział nasz nieproszony gość? Tam jest, zobacz! Mama Marcela zapaliła światło w pokoju, następnie przeszukała każdy zakamarek, ale na szczęście nikogo nie znalazła. Po identyfikacji potwora powiedziała ze stwierdzeniem: już ja wiem, co to za potwór. Pocałowała synka na dobranoc i zapaliła mu małą lampkę. Na śniadaniu wszyscy domownicy byli niewyspani. Ociągale wykonywali każdy ruch, co chwilę ziewając. Mamo, mój miś boi się spać przy zgaszonym świetle. Synku, nie ma się czego bać. Po prostu wyobraźnia płata wam obojgu figle. Tego dnia słońce zaszło zdecydowanie szybciej niż zwykle, a z godziny na godzinę było tylko ciemniej i ciemniej.
Mama założyła na siebie długą pelerynę i zawołała wszystkich do pokoju Marcela. W pokoju było strasznie ciemno. Jedyną nadzieją na światło były małe latarki. Misiu, będziesz moim asystentem. Pokaż mi proszę swoje ulubione zwierzątko, powiedziała mama. Misiu trzymał w jednej łapce latarkę, a drugą ruszał dokładnie tak, jak kierowała go mama. Ręce skierowane pod strumień światła utworzyły cień na ścianie. Domownicy z podziwem patrzyli na efekt. Misiowi zdecydowanie najlepiej wychodziły motylki w cieniu. Później mama Marcela spróbowała swoich sił, a na sam koniec Marcel zmierzył się z cieniami. Na samym początku dość niechętnie kierował dłonie pod światło. Ale gdy zobaczył, jaka z tego frajda, szybko zmienił zdanie, tym samym rozpoczął nową historię. Był sobie smutny miś, co bał się po ciemku śnić. Chwycił za rękę cień i stoczył z nim walkę wręcz. Choć bał się niebywale, ze swym strachem chciał zmierzyć się. W końcu miś zrozumiał, że z cieniem też może zaprzyjaźnić się.